O, co ciebie? Bardzo. Mocno.
Siemano, witam w filmie z D B D z Damido, który se śpiewa.
Siemano.
Ogólnie e, sytuacja udaje się taka, że <laughs> Damido miał milion sto blood pointów i mu nie starczyło na jeden prestiż. Odpowiedz.
No to tylko czarna magia.
No, więc to jest dziwne, utrudnili widzowie to. E, I co, no build tak...
Albo po prostu mi za dużo zabrało.
Może, build taki sam. I tyle chyba, nie? Zawiedziemy się w gierce. I nowy tom wszedł jeszcze, co mówisz?
Cztery lata są. Nie, nie, nie.
Dobra, zaraz się widzimy. Gramy na rozgrywce, siema. <laughs>
Ja już nie chcę, ja w ogóle.
Deszynka jadł z krainy wędlin. <laughs> No ja pier... Dobra, czterdzieści sekund do Ej!
Zamknij japę.
Demo sobie uciekają, znowu spodoba. Jesteście nowi, sorry, jest Wesker.
Już woda ci.
Łapa w górę pod filmem. Nie goni pan Wesker.
Łysknę.
Palę paletę.
Nic nowego.
Musiałem.
Oła.
Aj! Dobra. To był okrzyk.
Znowu Niemiec.
Chomaguje niech pierdun. Pierdni. Pierdni se. Idę na lupę. Bijecie, że nie film też nie to powiedziałem. Był ślepy kat w tamtym filmie. Ja tam ty jesteś useless.
Ja nie pamiętam tego filmu.
W poprzednim fi- w poprzednim filmie, to nie jest w tamtym. Jest mi lupuje z tym wariacikiem w okularkach.
Oła, e, e. Uuu, szajs.
Ty cwaniaczku, w okularkach.
A few moments later.
Wyjmij kreta.
W ogóle jadłem na przerwę Liona i nie mogłem skończyć jeść.
Oj, generator poszedł się.
A ty k***adu! Nie trafił.
No i będzie bida.
Dobra, nie trafił mnie, nie, nie trafił mnie tym. Gonię się z nim pięć lat.
Twój najdłuższy czas, brawo.
Byś pytał.
Nie pytał.
Stałem na dziurę? Nie, bo zjebał.
Ty się zdecyduj w końcu. O, a ja właśnie rozwaliłem gena.
Nie! Dobra.
To tak czy nie?
Nie wiem. Palewskie palety, człowieku! Będzie gdzie skakać, bo wszystkich nie niszczy.
Nic nowego.
Eins! Wykręcenie one number one. Odpuścił mnie. To coś robi. Ale fart. Co robisz?
No zbagowałem się w ścianie.
Aha.
Zbagowałem się w ścianie.
What? What the fuck?
Nie mogłem się ruszyć.
<laughs> Ściana go zabiła, nie wiem, że porwała go.
Super.
Będziemy gonił, pa. Komu coś nie wychodzi ze mną, teraz zabiję mnie, bo jestem na hita, ale... Cholera jasna, piwnica ciasna. To jest przecież piwnica.
Proszę.
Wypieprzaj! Chamie głupi.
Wie.
<laughs> Fajnie są!
I'm so sick of this company. They're trash!
Jak ja żyję? Jak ja żyję?
Uuu!
Jak ja żyję?
Nie w tą dziurę!
Aha, bo... Mam totem. <laughs> Tottenham! Niszczę go. On ślepy jak świat. Dobra. Nara cyganie. Spokojnie, to nie to co myśli cygan.
Naraz.
Wow, świnia wisi bez, bez nóg.
Uuu, la, la.
Jak to się stało? Czy ją auto przejechało?
Ta. Dostała strzała z auta.
To ja. Powiem wam, najdłuższy mój chase to był. Bardzo mi się podobał. Chociażby, że go wykręciłem. I to nie był fake na, na palecie jeszcze. To jest bardzo na plus.
Siup.
Będzie, że nie ma addonu na, na spray. Nie ma. Stawię ten spray tutaj na środku, dobra. Zobaczymy, jak się ten typek go pogoni z nim. No a mnie teraz nie gonić, tak? Bo jesteś kurde taki, że no... Musisz mnie mieć, nie odpuścisz mnie, nie?
Tak. O, co ciebie. Bardzo. Mocno.
<laughs> Kurde.
Czy dostałeś graba?
Nie, bo zeskoczyłem do szafki, nie trafił mnie. Wyskoczyłem, znowu mnie trafił i kurwa mnie złapał, mimo że byłem w całej szafki wyjęty, nie? Wyskoczony. Dobra, teraz mu zabrałem znowu. Jeszcze chłop już przegrał ten mecz. Dzięki mnie. Liona ugryzę. Kurwa, pałło. Mm. Dobry. My nie kanał jemy, ale jemy. No. Chamy jem.
No nie! Chamie je...
Fajnie.
Myślałem, że zdążę to
Fajnie meci, polecam. Kate Denson i pier pierdun. Pierdolony.
Pierdół!
Boże ma pewno, no zajebiście! Ja teraz jestem z tą równy.
Wielka knaga.
Pięć stów. Pięć dup. Jadę benzem szyba w dół. Parę jak słup. Wypuszczam Bóg. Sorry.
Zgadnij co?
Na TikToku mam.
O!
No.
A, a, a! Kurw. Zgadnij co?
Nie wiem.
Sprzęgło.
Coś tam myślę.
P S. Gdzie jest?
Bieremy teraz na tego.
Gdzie jesteś?
Pieniążki, yy, pieniążki na tym. Dla Damido naprawką.
Na dupę se zbieraj, śmieciu.
No po co mi dupa jakaś kolejna? Dobra. Dupa na piątce to nie dupa. Trzymaj się, pas. Gdzie ty jesteś?
E? E?
Góra, dół?
Ja pierdolę.
Naprawdę? Chwilę zeszłem z góry.
Skacz, proszę! Drugą, drugą!
No co? Jakim chujem? Jak ja zablokowałem przecież!
Co to był za hit? Halo?
Walę ci bombę. Chodź tu. Chodź. Taki jesteś, nie się się bić.
Że byłem na końcu palety.
No właśnie. Ta gra w ciula leci.
Przynajmniej se prestiż kolejny wbija.
No siema, Jopek. <laughs> Mnie zostawić. O, moja ulubiona paleta. Cip, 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 cip. Ta paleta jest tak piękna. Łe! <laughs> Ty jesteś tak głupi jak świat, człowieku. <laughs> Co ty zrobiłeś? Chłop chciał przez taką, wiesz, taka jest wiedźma, znaczy taka świnia wisząca, nie? I on chciał przez taką parę walnąć z umiejki, stary. I na, i na sam dół spadł.
Queen.
No przez to, nie? S. Takiego, takiego.
Takiego wała jak Polska cała.
A da się tak trafić? Da się tak trafić, nie? Jak jesteś blisko, to da się trafić. Jak blisko stoisz tego, tego, nie? Tej szpary takiej.
Nowy skin jest do Fengu Mingu.
Fajny, taki pikselowy. Napisany nawet. Mi to się podoba.
Mi się nie podoba.
No mi Leona ten kurwa jak tygrys w tej grze. Aha, kłowik, lis, <laughs> ja.
Jak, jak debil. Ryj jak świnia ma.
Ale mi brzydki ryj. Dobra. Nie ma! A, ale śmieszne. Wygląda śmiesznie, nie?
Nie, ja w lobby jestem.
Ale, ale się zaśmiałem. Ja to zrobiłem, to bym się tak śmiał. Jak ci powiem, mogę ci powiedzieć?
Nie.
No nie. <laughs> Nagrajmy, zobaczcie, będziesz chciał. Nie, powiem ci.
Nie.
Tak.
Nie.
Wesker użył umiejki, ja biegłem z typem, byłem od niego szybszy, nie? I palety mu spuściłem przed mordą.
To zawitrzyłem do Simi jaja.
Jego weskę zapał. Ja nie mogę. Ale jestem hamem. Rzucam worki w tłum. Gdzie jest jakiś gen? Gen, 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 gen. Nie gej, tylko gen. O, skrzynka też się przyda.
<laughs> A właśnie. Dzisiaj mi do dzieci rozstrzela pod oknem. No mów coś, halo. To, że nagrywasz, znaczy masz być cicho. Możesz rozmawiać ze mną. Bez kontaktu, to rozmawiaj ze mną. Oj, widzicie jak jest. <laughs> Nie! Gdzie on jest? O, siema.
W dupie.
No. Musisz odbywać, tylko powiedzieć w dupie, nie? Nieważne jest. No to Leona dokończę.
Udław się nim.
Chuje. <laughs> Oła! Ej! Żygałem się. Ej, halo.
Super.
Jeszcze jest czas. Jep. No i co? Uciekamy czy nie? Oczywiście tak. No, dziękuję za film. Dawid się nie odzywa, nie wiem czemu, nie, mnie nie lubi.
Ryj.
No właśnie, to mnie nie lubi. Eee, zajebisty mecz.
Ta, no w kur... Umarłem.
Dziwnym hitem, który zablokowałem. I byłeś za paletą, normalnie mogłeś biec.
No, zablokowałeś, to żeś zablokował się.
Mhm. Mus operacji. Zadanie odbiorę. I robimy neurę. Yy... Przeskocz paletę przez okno. <laughs> Co? No żegnaj się już, no. Siema.
Odpowiedziałem już!
Siema!